Gdy oczy całego świata zwrócone były na Teslę, gdy wszyscy czekali na kolejny krok Elona Muska, japoński gigant Toyota po cichu wykonał ruch, który wstrząsnął całym przemysłem pojazdów elektrycznych. Nie było hałasu, nie było wielkiego wydarzenia, a jednak zaprezentowano samochód, który zaskoczył nie tylko Teslę, ale także chińskie firmy, takie jak BYD i duże amerykańskie koncerny motoryzacyjne. Toyota wprowadziła na rynek samochód elektryczny, który nie jest zwykłym pojazdem elektrycznym, ale początkiem rewolucji technologicznej. Zasięg, technologia i cena, wszystkie trzy są tak niesamowite, że teraz pojawiają się pytania, czy dominacja Tesli jest zagrożona. Ta historia nie dotyczy tylko samochodu, ale myśli, która po cichu, bez rozgłosu, kształtuje przyszłość. Toyota pokazała, że prawdziwymi graczami są ci, którzy nie robią hałasu, a po prostu zmieniają historię. Przejdźmy więc do filmu i dowiedzmy się wszystkiego o tym niesamowitym samochodzie elektrycznym Toyoty, który was zaskoczy. I dlaczego Elon Musk martwi się tą wiadomością. Ale zanim to nastąpi, jeśli chcesz być pierwszy w kolejce do najnowszych wiadomości ze świata technologii i motoryzacji, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Bitwa samochodów elektrycznych. Tesla kontra Toyota. Zawsze, gdy mówimy o pojazdach elektrycznych, pierwszą marką, która przychodzi na myśl, jest Tesla. Firma Elona Muska stała się wizytówką branży pojazdów elektrycznych. Tesla wywołała poruszenie na rynku dzięki zaawansowanej technologii, dużemu zasięgowi i świetnemu designowi. Ale teraz na rynku pojawił się gracz, który nie tylko stanowi poważną konkurencję dla Tesli, ale także solidnie przygotował się do jej odejścia. Jest nim japoński gigant Toyota. Toyota powoli rozpoczęła wyścig na rynku samochodów elektrycznych. Podczas gdy inne firmy ścigały się w świecie pojazdów elektrycznych, Toyota po cichu, w tle, zajmowała się badaniami i planowaniem. Podczas gdy Tesla dominowała na globalnym rynku pojazdów elektrycznych, Toyota jako pierwsza opanowała pojazdy hybrydowe. Dzięki takim samochodom jak Prius, Toyota jasno dała do zrozumienia, że ma dogłębną wiedzę technologiczną. Po prostu się nie spieszy. Dziś, gdy popyt na pojazdy elektryczne rośnie na całym świecie, Toyota weszła na ten rynek z pełną mocą. Najlepszym przykładem jest technologia akumulatorów ze stałym elektrolitem Toyoty, która może zrewolucjonizować świat pojazdów elektrycznych. Cechą szczególną tego nowego akumulatora jest to, że jest wielokrotnie lepszy niż tradycyjne akumulatory litowo-jonowe. Pełne naładowanie w zaledwie 10 minut i zasięg do 1200 km. To może być marzenie każdego użytkownika pojazdu elektrycznego. Toyota dąży do urzeczywistnienia tego marzenia. Z drugiej strony Tesla wciąż pracuje nad swoją starą technologią akumulatorów, która wciąż boryka się z problemami, takimi jak czas ładowania i degradacja baterii. Jeśli bateria ze stałym elektrolitem Toyoty trafi na rynek do 2027 roku, największy atut Tesli, czyli duży zasięg i szybkie ładowanie, może być zagrożony.
Toyota wyprzedza Teslę o wiele kroków, nie tylko pod względem baterii, ale także produkcji i kontroli jakości. Chociaż Tesla regularnie otrzymuje skargi na montaż, jakość lakieru i czas dostawy swoich pojazdów, Toyota od lat produkuje najbardziej niezawodne i trwałe samochody na świecie. Jej łańcuch dostaw, przepływ pracy i system produkcyjny są bardzo silne. Właśnie dlatego Toyota może kontynuować masową produkcję pojazdów elektrycznych bez kompromisów w kwestii jakości, jeśli tylko zechce. Poza tym Toyota zaczęła koncentrować się na platformie BEV, samochodów elektrycznych zasilanych akumulatorem. Stworzyła odrębną jednostkę zwaną fabryką BEV, w której będą produkowane wyłącznie samochody elektryczne. To również dzięki robotyce i sztucznej inteligencji. Fabryki te są przygotowywane do zapewnienia szybko skalowalnej produkcji, podobnie jak Tesla. Jeśli chodzi o oprogramowanie i autonomiczną jazdę, Tesla wciąż jest liderem. Jej technologia autonomicznej jazdy, aktualizacje OTA i cyfrowe interfejsy są nadal uważane za najbardziej zaawansowane w branży pojazdów elektrycznych. Ale Toyota nie pozostaje daleko w tyle. Firma rozpoczęła również intensywne prace nad sztuczną inteligencją i technologią inteligentnych czujników. I jest pewne, że jeśli sprzęt jest mocny, to oprogramowanie może nadrobić straty. Kolejną istotną kwestią jest to, że pojazdy Tesli są wciąż bardzo drogie i dostępne tylko w niektórych krajach. Z kolei Toyota włączyła do swojej oferty pojazdów elektrycznych również pojazdy przystępne cenowo i klasy średniej. Plany Toyoty nie ograniczają się tylko do krajów bogatych. Firma produkuje również pojazdy elektryczne z myślą o rynkach wschodzących, takich jak Indie, Afryka i Ameryka Południowa. To pozwala Toyocie zbudować ogromną bazę użytkowników na całym świecie. Biorąc to wszystko pod uwagę, nie byłoby błędem stwierdzenie, że Toyota po cichu toczy walkę, o której Tesla prawdopodobnie nawet nie pomyślała. W wyścigu pojazdów elektrycznych nie chodzi już tylko o prędkość czy design. Teraz chodzi o zrównoważoną technologię, innowacje w dziedzinie akumulatorów i globalny zasięg. Tesla ma renomę i sławę, ale Toyota ma doświadczenie, planowanie i skalowalne systemy. A teraz, gdy Toyota postawiła wszystko na jedną kartę w swojej ofercie pojazdów elektrycznych, Tesla będzie musiała działać ostrożnie. Czy Toyota zdoła pokonać Teslę? Odpowiedź może nie pojawić się dziś, ale w nadchodzących latach. Nowy samochód elektryczny Toyoty BZ5. Prawdziwy dzwonek alarmowy dla Tesli i BYD. Porozmawiajmy teraz o samochodzie elektrycznym, o którym wspomniałem w tytule i wstępie filmu. Samochodzie elektrycznym, który stał się teraz prawdziwym utrapieniem dla Tesli i BYD. Toyota wprowadziła na rynek samochód elektryczny, który wniósł tak wiele nowości, nie tylko pod względem ceny, ale i technologii, że jest teraz szeroko komentowany. Samochód ten nazywa się Toyota BZ5, a jego wejście na rynek wywołało poruszenie. Toyota BZ5 została niedawno zaprezentowana w Chinach 16 maja 2025 roku.
To elektryczny samochód typu fastback w stylu crossovera, którego cena wywoławcza została utrzymana na poziomie zaledwie 18 0 dolarów. Pomyślcie sami, skoro samochody takie jak Tesla Model Y kosztują około 40 0 dolarów lub więcej, to jak ten ruch Toyoty może zmienić sytuację na całym rynku pojazdów elektrycznych? Przede wszystkim porozmawiajmy o designie tego samochodu. Toyota BZ5 ma futurystyczny wygląd, ostre reflektory. Płynne linie nadwozia i opadająca linia dachu nadają mu ekskluzywny charakter, ale prawdziwa magia tkwi w technologii, która odróżnia go zarówno od Tesli, jak i BYD. Samochód ten wykorzystuje platformę e-TNGA Toyoty, czyli modułową architekturę zaprojektowaną specjalnie dla pojazdów elektrycznych. Cechą charakterystyczną tej platformy jest to, że nie tylko sprawia, że samochód jest lekki i wytrzymały, ale także pozwala na umieszczenie akumulatora wewnątrz ramy w taki sposób, aby poprawić zarówno zasięg, jak i bezpieczeństwo. Jeśli chodzi o akumulator, Toyota BZ5 wykorzystuje akumulator LFP Blade firmy BYD, który zyskał już światową sławę dzięki swojemu bezpieczeństwu i długiej żywotności. Akumulator ten nie tylko wytrzymuje więcej cykli ładowania, ale również charakteryzuje się bardzo niskim ryzykiem pożaru. Co więcej, jego prędkość ładowania jest również imponująca. Naładowanie do 80% zajmuje mniej niż 30 minut. Ale nie tylko bateria. Najbardziej rzucającą się w oczy cechą Toyoty BZ5 jest stosunek ceny do jakości. W cenie 18 0 dolarów ten samochód elektryczny oferuje takie funkcje, jak zaawansowany system wspomagania kierowcy, ADIS, cyfrowy zestaw wskaźników, duży ekran dotykowy systemu multimedialnego i sterowanie głosowe, które zazwyczaj można znaleźć w drogich samochodach elektrycznych. Oprócz tego oferuje on również technologię Connected Car, OTA, bezprzewodowe aktualizacje oprogramowania i sterowanie za pomocą aplikacji mobilnej, w czym specjalizują się firmy takie jak Tesla. Teraz pojawia się pytanie, jak Toyota BZ5 wypadnie w porównaniu z pojazdami takimi jak Tesla Model Y czy BYD Song Plus? Najważniejszą odpowiedzią jest zaufanie i sieć Toyoty. Toyota jest obecnie jedną z największych firm sprzedających samochody na świecie. Posiada rozbudowaną sieć serwisową, długoletnie doświadczenie w zakresie jakości i produkcji masowej. Podczas gdy Tesla wciąż zmaga się z wyzwaniami w kwestiach takich jak kontrola jakości, łańcuch dostaw i obsługa klienta, Toyota BZ5 została zaprojektowana w taki sposób, aby mogła wejść na rynek globalny. Po premierze w Chinach trwają przygotowania do wejścia na rynek w wielu krajach Azji i Europy. Cechą szczególną tego samochodu jest to, że został on stworzony z myślą o rodzinach z klasy średniej, które chcą kupić samochód elektryczny, ale nie stać ich na drogi samochód, taki jak Tesla. Kolejną cechą wyróżniającą Toyotę BZ5 jest komfort jazdy i funkcje bezpieczeństwa. Samochód dąży do spełnienia pięciogwiazdkowych standardów bezpieczeństwa i oferuje takie funkcje, jak liczne poduszki powietrzne, asystent utrzymania pasa ruchu, automatyczne hamowanie awaryjne i zaawansowany system kamer.
W ten sposób Toyota jasno dała do zrozumienia, że nie tylko produkuje samochód elektryczny, ale oferuje pojazd w pełni gotowy na przyszłość. Jeśli porównamy Toyotę BZ5 z Teslą Model Y, z jednej strony Model Y jest mocniejszy, z drugiej BZ5 jest bardziej przystępnym cenowo, praktycznym i gotowym do masowej produkcji samochodem elektrycznym. BYD jest również dużym graczem, ale jego partnerstwo z Toyotą pokazuje, że obie firmy wspólnie coraz głębiej angażują się w rynek pojazdów elektrycznych. Podsumowując, Toyota BZ5 to produkt, który wyznaczył nowy standard w świecie pojazdów elektrycznych. Tesla być może zaczęła wcześnie, ale teraz doświadczeni gracze, tacy jak Toyota, wkroczyli do gry, oferując ceny i technologie, które powinny zwiastować zagładę Tesli i BYD. To dopiero początek, ale w nadchodzących miesiącach ten samochód będzie konkurował z Teslą na drogach całego świata, a być może nawet stanie się pierwszym wyborem klientów. Sekret siły i technologii Toyoty. Toyota przez długi czas koncentrowała się na pojazdach hybrydowych, podczas gdy Tesla i BYD koncentrowały się bezpośrednio na segmencie pojazdów w pełni elektrycznych. Toyota dopracowała technologię hybrydową, aby w przyszłości, kiedy przejdzie na pojazdy elektryczne, zapewnić sobie zarówno stabilność technologiczną, jak i zaufanie użytkowników. To właśnie dlatego hybrydy Toyoty sprzedają się dziś w milionach egzemplarzy na całym świecie. Toyota dynamicznie wkracza jednak na globalny rynek, oferując nie tylko pojazdy hybrydowe, ale również w pełni elektryczne. Jeśli chodzi o sprzedaż, w 2024 roku Toyota sprzedała na całym świecie około 10,3 miliona pojazdów, czyli więcej niż Tesla i BYD. Tesla sprzedała około 1,8 miliona egzemplarzy, a BYD około 3 milionów w tym samym okresie. Podsumowując, mimo że Tesla i BYD są liderami na rynku pojazdów elektrycznych, patrząc na ogólne wyniki branży motoryzacyjnej, to Toyota dominuje. Nasuwa się pytanie, czy Toyota ogranicza się jedynie do wyników sprzedaży? Czy jest gotowa, by wkroczyć do prawdziwego wyścigu pojazdów elektrycznych? Odpowiedź brzmi tak, i to z pełną mocą. Toyota ogłosiła, że do początku 2025 roku opracuje zupełnie nową strategię dla pojazdów elektrycznych. A technologia akumulatorów ze stałym elektrolitem ma być największym przełomem. Akumulatory ze stałym elektrolitem ładują się szybciej. Są bezpieczniejsze i mają znacznie większy zasięg niż tradycyjne akumulatory litowo-jonowe. Toyota twierdzi, że jej nadchodzące pojazdy elektryczne będą mogły być w pełni naładowane w 10 minut i będą mogły przejechać ponad 1000 km na jednym ładowaniu. Wyobraź sobie, że podczas gdy Tesla nadal szybko ładuje swoje akumulatory w 30-40 minut i zapewnia średni zasięg 400-500 km, Toyota przygotowuje się do podwojenia tego czasu. Oznacza to, że technologia akumulatorów Toyoty może w przyszłości zrewolucjonizować rynek pojazdów elektrycznych. Oprócz technologii, drugą największą siłą Toyoty jest sieć produkcyjna i system łańcucha dostaw.
Toyota ma fabryki, dostawców części i silną sieć dealerską w niemal każdym większym kraju świata, podczas gdy Tesla potrzebuje ogromnych inwestycji i zgód rządowych, aby móc budować swoje fabryki w każdym nowym miejscu. Pod tym względem skalowalność Toyoty w segmencie pojazdów elektrycznych jest wyższa niż Tesli i BYD. BYD nadal koncentruje się głównie na Chinach i wybranych rynkach międzynarodowych, ale Toyota jest już obecna na całym świecie. Stany Zjednoczone, Europa, Indie, Afryka, Ameryka Łacińska, wszędzie. Właśnie dlatego, gdy Toyota wprowadzi na rynek swoje pojazdy elektryczne na dużą skalę, ich pojazdy będą mogły dotrzeć do milionów klientów w ciągu kilku minut. Toyota opracowała również nową platformę dla pojazdów elektrycznych, BEV, Battery Electric Vehicle Architecture, która została zaprojektowana specjalnie z uwzględnieniem mocy, Messi, umiejscowienia baterii i osiągów pojazdów elektrycznych. Choć specjalnością Tesli było dotychczas oprogramowanie i system autopilota, Toyota stara się teraz dorównać jej również w tym zakresie. Japońskie firmy, takie jak Panasonic, Denso i Sony, pomagają Toyocie w opracowaniu w pełni cyfrowego kokpitu i technologii autonomicznej jazdy dla pojazdów elektrycznych. Chociaż pojazdy Tesli są wciąż drogie i poza zasięgiem przeciętnego użytkownika, Toyota jasno dała do zrozumienia, że jej celem jest rynek masowy, wprowadzając modele elektryczne, takie jak BZ5, w przedziale cenowym 18,0 dolarów. I to właśnie stawia Teslę i BYD w sytuacji napięcia. Toyota znajduje się obecnie w punkcie, z którego może nie tylko uczestniczyć w wyścigu pojazdów elektrycznych, ale wręcz przewodzić w nim. Rzuca wyzwanie zarówno Tesli, jak i BYD na rynku globalnym, bazując na swojej rozległej sieci produkcyjnej, zaawansowanych innowacjach w dziedzinie akumulatorów i przystępnych cenach pojazdów elektrycznych. Jeśli bateria ze stałym elektrolitem Toyoty zostanie wprowadzona na rynek zgodnie z obietnicą, może okazać się to największym ciosem dla Elona Muska. Skoro cały świat ściga się z pojazdami elektrycznymi, dlaczego Toyota wciąż tkwi w hybrydach? Skoro wszystkie firmy motoryzacyjne dążą do pojazdów elektrycznych, marki takie jak Tesla w 100% koncentrują się na pojazdach w pełni elektrycznych, a nawet firmy takie jak BMW, Mercedes i BYD uważają pojazdy elektryczne za przyszłość. Toyota wciąż promuje swój silnik hybrydowy. Nasuwa się pytanie, dlaczego skoro wszyscy ścigają się z pojazdami elektrycznymi, Toyota wciąż nie rezygnuje z hybryd? Odpowiedź na to pytanie jest nieco głębsza, ponieważ Toyota nie podąża za trendem. Najpierw myśli, rozumie, a potem idzie naprzód. Toyota nie uważa, że samochody elektryczne to jedyna przyszłość. Jej strategią jest właściwa technologia we właściwym czasie, czyli zastosowanie właściwej technologii we właściwym czasie. Obecnie Toyota uważa, że technologia hybrydowa jest najbliższa dzisiejszym potrzebom. Przede wszystkim Jeśli spojrzymy na to, kiedy Toyota rozpoczęła pracę nad technologią hybrydową, to historia zaczyna się od roku 1997, kiedy to wprowadzono na rynek pierwszy na świecie masowo produkowany samochód hybrydowy, Toyota Prius. W tamtym czasie, gdy cały świat jeździł silnikami benzynowo-dieslowymi, Toyota stworzyła system łączący akumulator i silnik spalinowy, który zwiększał przebieg i jednocześnie zmniejszał emisję spalin. Teraz, po około 25 latach, gdy trend pojazdów elektrycznych utrzymuje się, Toyota ponownie przedstawia tę samą koncepcję. Technologia hybrydowa to idealne połączenie między pojazdem elektrycznym a napędem spalinowym. To znaczy, to równowaga między tymi dwoma światami. Toyota uważa, że nawet dziś infrastruktura ładowania niezbędna dla pojazdów elektrycznych nie jest dostępna w większości regionów świata, pomijając kraje rozwinięte, takie jak Ameryka i Europa. Mieszkańcy wielu krajów Indii, Afryki, Ameryki Południowej i Azji wciąż wahają się przed zakupem pojazdu w pełni elektrycznego, ponieważ nie są pewni, czy po drodze znajdą punkt ładowania. Z drugiej strony, samochód hybrydowy eliminuje te obawy. Hybryda posiada zarówno silnik benzynowy, jak i elektryczny, który ładuje akumulator. Zwiększa to zasięg i liczbę przejechanych kilometrów. To właśnie dlatego hybrydy Toyoty, takie jak Camry Hybrid, Corolla Hybrid czy Innova Hycross, sprzedają się bardzo dobrze w wielu krajach. Kolejnym ważnym argumentem przemawiającym za Toyotą jest niezawodność i trwałość. Pojazdy elektryczne to wciąż rozwijająca się technologia. Ludzie są sceptyczni co do żywotności baterii, kosztów utrzymania i wartości od sprzedaży. Z drugiej strony, samochody hybrydowe Toyoty z biegiem lat dowiodły swojej praktyczności. Ich akumulatory wystarczają na 70 lat, a koszty utrzymania są bardzo niskie. Z uwagi na te osiągnięcia Toyota nie chce wycofywać się z produkcji hybryd. A jeśli chodzi o środowisko, ponieważ głównym powodem promowania pojazdów elektrycznych jest redukcja zanieczyszczeń, to pojazdy Toyoty również w dużym stopniu przyczyniają się do tego celu. Technologia hybrydowa wykorzystuje zarówno benzynę, jak i akumulator, co znacznie zmniejsza zużycie paliwa i emisję CO2. Pojazd hybrydowy emituje o około 30-40% mniej zanieczyszczeń niż zwykły pojazd benzynowy. Toyota zdaje sobie również sprawę, że świat pojazdów elektrycznych całkowicie się zmieni w ciągu najbliższych 5-10 lat. Obecnie firma uważnie obserwuje rynek pojazdów elektrycznych i inwestuje miliony dolarów w badania i rozwój, zwłaszcza w technologię akumulatorów ze stałym elektrolitem. Technologia ta może rozwiązać dwa największe problemy pojazdów elektrycznych, czyli czas ładowania i zasięg. Toyota planuje wprowadzić na rynek pełną gamę pojazdów elektrycznych, gdy tylko technologia ta stanie się praktyczna i przystępna cenowo. Do tego czasu Toyota uważa jednak, że hybrydy to rozsądne rozwiązanie, zwłaszcza dla klientów, którzy nie mogą w pełni polegać na pojazdach elektrycznych lub mieszkają w regionach z ograniczoną dostępnością punktów ładowania. Kolejnym czynnikiem, który sprawia, że Toyota jest uzależniona od hybryd, jest ich globalna skalowalność.
Produkcja pojazdów elektrycznych wymaga dużej ilości surowców, takich jak lit, kobalt i nikel, które są dostępne w ograniczonych ilościach. Jednak pojazdy hybrydowe wymagają mniejszej liczby akumulatorów, co równoważy zapotrzebowanie na te zasoby. Dzięki temu Toyota może produkować więcej pojazdów przy niższych kosztach i mniejszym wpływie na środowisko. Podsumowując, Toyota nie zamierza rezygnować z rozwoju hybryd, przynajmniej do czasu, aż technologia pojazdów elektrycznych stanie się dostępna dla każdego. Toyota nie myśli o skrótach, pracuje nad długoterminowym rozwojem. Jej pojazdy hybrydowe są niczym most przejściowy, który zapewnia równowagę między silnikami konwencjonalnymi a pojazdami elektrycznymi. Być może w przyszłości, gdy technologia akumulatorów ze stałym elektrolitem Toyoty osiągnie pełną formę, Toyota wyprzedzi również firmy takie jak Tesla i BYD w świecie pojazdów elektrycznych. Do tego czasu Toyota zamierza jednak w pełni wykorzystać moc hybryd. I to właśnie wyróżnia go spośród innych. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z najnowszymi innowacjami technologicznymi, pojazdami elektrycznymi i przyszłością mobilności, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji i włącz dzwonek powiadomień.